Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kryptofani, Shark z tej strony. Moi drodzy, słuchajcie, zrobiliście mi taką niespodziankę pod ostatnim filmem Ethera. Daliście taki ogromny odzew, że tak bardzo was interesuje krypto, że mnie to po prostu mega, ale to mega zaskoczyło. Śmiało mogę porównać to, co żeście zrobili na, pod ostatnim filmem do, do fejmu, jaki do tej pory zarezerwowany był dla walut związanych z P L N-em u mnie na kanale. No ale cóż, moi drodzy, tak jak zawsze powtarzam, kanał jest dla was, tworzymy go razem, więc skoro jest takie zapotrzebowanie, skoro tak wam zależy na krypto, oto jest. Oto dzisiaj wjeżdża Solana i obiecuję wam, że już rozpocząłem pracę nad tym, żeby kanał urozmaicić krypto. Widziałem wasze komentarze, wasze propozycje, co byście chcieli. Ja do tej pory, jak wiecie, krypto nie robiłem, więc też troszeczkę potrzebujemy w zespole takiego przygotowania od tej strony, ale od tej pory krypto będzie stałym gościem na kanale. Tak więc zanotujcie sobie, subskrybujcie, żeby kanał regularnie oglądać. No i zaczynamy, moi drodzy. Jeżeli chodzi o Solanę, bo Solana to była jedna z waszych próśb w komentarzach. Jeżeli chodzi o Solanę, Solana znajduje się w bardzo, ale to bardzo ciekawym momencie. Przede wszystkim widzicie tutaj, narysowałem linię trendu i cena, zobaczcie, odbiła się od tej linii trendu. Ja to przybliżę. Ktoś powie, no nie, Shark nie doszła do tej linii trendu. I to będzie właśnie jeden z elementów, o którym będę w dzisiejszym filmie opowiadał. Co to znaczy, że się nie odbiła od tej linii trendu i jak należy to zinterpretować. Ale po kolei. Przede wszystkim to gwałtowne odbicie, które zresztą też było za jego sprawą, czy tam w jego czasie powiedzmy, bardzo ładnie się zrealizowała ostatnia analiza Ethereum, którą zrobiłem. To odbicie, moi drodzy, nie dość, że było właśnie na linii trendu, czy też w jej okolicy, to zwróćcie uwagę, jeżeli pociągnę sierpniowy cały wzrost, jesteśmy praktycznie, praktycznie idealnie dotknęliśmy sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent. To jest magiczna, e, magiczny poziom, który e, bardzo często reaguje. Bardzo często, ale nie zawsze. Żeby taki poziom zareagował, on musi być połączony e, z czymś ważnym. Tutaj mamy właśnie e, między innymi ten, e, tą zieloną linię trendu, linię trendu wzrostowego. Ja tu na chwilkę zapauzowałem wideo, żeby, żeby nanieść dwa wskaźniki, dwie średnie multi-timeframe'owe. To jest, to są te dwie średnie, jedna czerwona, zobaczcie, ja na nią najeżdżam, Czy to będzie widoczne? Tak, jest to średnia z interwału W jeden dwudziestka piątka i tu poniżej jest niebieska pięćdziesiątka z interwału W jeden. I teraz, moi drodzy, ten, zwróćcie uwagę, to lepiej będzie widoczne tutaj na W jeden. Tu mamy takie zgęszczenie. Tego typu zgęszczenia, jeżeli są połączone właśnie z jakimiś ważnymi poziomami, poziomami, a mamy tu ważny poziom sześćdziesiąt jeden i osiem oraz linia trendu, to są bardzo ważne poziomy. I dlatego właśnie ta reakcja była. I teraz pytanie, czy to już jest ta właściwa reakcja, czy możemy jeszcze liczyć na jedno zejście w dół? I teraz Wam zejdę pięterko niżej i coś Wam chcę pokazać. Zwróćcie uwagę, co tutaj ma szansę, podkreślam, ma szansę się wydarzyć. Ale jeszcze chwilka. Za czym o tej szansie, to jeszcze chcę Wam jedną rzecz tutaj pokazać na interwale D jeden. Zwróćcie uwagę, że na interwale D jeden, ja teraz zmniejszę, o właśnie, zrobimy kolor inny. <clears throat> Zwróćcie uwagę, że na interwale D jeden mamy, moi drodzy, dywergencję z M A C D. To znaczy, że ten dołek, którym właśnie opowiadam, jest niżej od tego i tu na histogramie jest wyżej od tego. Poza tym jest jeszcze jedna rzecz, która się wydarzyła i jest już faktem. To nie jest coś, co może się wydarzyć, tylko jest faktem. Powstało tak zwane dwa B, czyli fałszywe wybicie tego dołka. Dlaczego ten dołek jest taki ważny? Ponieważ to jest minimum ostatniego miesiąca. E, minima, maksima miesięczne są arcyważnymi poziomami. Nie dość, że ta świeczka zrobiła fałszywe wybicie, to na dodatek kolejna potwierdziła to, potwierdziła, czyli e, mamy tutaj świeczkę białą. I teraz mogę spokojnie przejść na ten interwał niższy H cztery, ponieważ na tym interwale H cztery, zwróćcie uwagę, jest kolejna dywergencja, czyli dywergencja w dywergencji, a mianowicie ten ostatni garb, ten, który jest drugim garbem na dywergencji D jeden, on w sobie również zawiera dywergencję. Tego typu układy są bardzo ważne. Pytanie, ten, kto nie oglądał moich filmów edukacyjnych, koniecznie wejdźcie w playlistę, tam już w tej chwili są cztery filmy edukacyjne. Tam w jednym z tych filmów mówię o dywergencjach i to jest bardzo ważne. Dlaczego? Ponieważ dywergencje są genialnym prognostykiem zmiany ruchu, ale żeby nie mylić tego z sygnałem, sam fakt wystąpienia dywergencji nie jest powodem do otwierania pozycji. Zapamiętajcie sobie to bardzo dobrze i, i precyzyjnie. I teraz, moi drodzy, Interwał D jeden mówi nam o dywergencji, interwał H cztery mówi nam o dywergencji, czyli mamy bardzo duże szanse na wzrosty, ale czy już teraz, czy jeszcze niżej? I teraz zwróćcie uwagę, stąd, z tego poziomu od szóstego stycznia mamy jakieś tam sobie spadki. Mamy jakieś spadki, jest jakiś, powiedzmy, na interwale H jeden będzie to lepiej widoczne. Mamy tutaj trend spadkowy. Czym się charakteryzuje trend spadkowy? Jedną najważniejszą rzeczą. Są coraz niższe szczyty, coraz niższe dołki. Nie ma takiej możliwości, żeby trend się zmienił, jeżeli dalej będą te szczyty i dołki coraz niższe. I tu, moi drodzy, mamy szansę, lepiej to będzie tu widoczne, mamy szansę na wytworzenie się, <clears throat> zobaczcie, pięknej formacji R, G i R. I teraz zazwyczaj w przypadku formacji R G R, drugie R jest mniej więcej na poziomie R pierwszego. Schodzimy sobie piętro niżej. Zwróćcie uwagę, że tutaj ostatni dołek, strefa w zasadzie tych dołków jest gdzieś tutaj. Co my tutaj mamy? Tu mamy, moi drodzy, cross. To jest cross dwóch średnich. To są średnie setka i pięćdziesiątka z interwału, jak widzicie, H jeden. I może być tak, że ta korekta będzie, sięgnie gdzieś tutaj, troszeczkę niżej. I może być tak, że tutaj utworzy się, oczywiście pamiętajcie, bo wczoraj przyszło, w ostatnich dniach, po ostatnim filmie przyszło bardzo dużo nowych ludzi na kanał, więc ja to muszę powiedzieć, bo stali bywalcy doskonale o tym wiedzą. Pamiętajcie jedną ekstremalnie ważną rzecz. Te cegiełki, które ja stawiam, to nie są sztywne poziomy, które gwarantują, że tu się cena odwróci. Nie, moi drodzy. To należy rozpatrywać w kontekście stref. Strefy, czyli powiedzmy takie range, tak? Od tego, w którym momencie będzie wejście, to ja jeszcze powiem, ale do rzeczy. Tu jest, moi drodzy, jeden poziom gdzieś, gdzieś w tej strefie. I teraz to jest poziom pierwszy, ja o nim zaraz powiem, ale może być jeszcze taka rzecz, to samo mówiłem dokładnie na, na Ethereum, może być taka rzecz, taka sytuacja, że nie wytworzy się tutaj R G R, czyli nie będzie odpowiedniej reakcji i cena jeszcze zjedzie w dół. Dlaczego? No właśnie. I tutaj wracam do tego, co powiedziałem na początku filmu, a mianowicie, e, czy to jest dołek ostateczny i, i czy jeszcze będzie go wybicie. Może być taka sytuacja, że cena jeszcze zjedzie w to miejsce. Dlaczego? Z dwóch powodów. W zasadzie chyba powinienem powiedzieć z kilku powodów. Pierwszy powód. E, dywergencje bywają nie tylko dwugarbne, ale również trzygarbne.
Ale również też czterogarbny. Dlaczego w tym wypadku jest szansa, że ta dywergencja będzie miała jeszcze jeden garb? Po pierwsze, na interwale D jeden histogram nie jest aż tak bardzo blisko zera, żeby mówić, że jest to absolutnie totalna wygrze-, totalnie wygrzana dywergencja. To jest powód pierwszy. Po drugie, i tu się właśnie kłania to, co powiedziałem o linii trendu. Linię trendu, jak to ja bardzo często mawiam, trading to nie jest nauka, to jest sztuka. O co chodzi? Chodzi o to, moi drodzy, że e, nigdy nie ma gwarancji, że cena się um, odwróci na konkretnym poziomie i nigdy nie ma gwarancji tego, że odbicie od średniej, od linii trendu oznacza, że równo dotykamy linii trendu i jak od linijki się e, odwracamy. Więc może być taka sytuacja jak tu, to jest wariant scenariusz numer jeden, że będziemy mieli R G R e, z płyciutką korektą i że to był koniec, ale może być jeszcze poprawka tutaj, dotknięcia linii trendu, dotknięcia jeszcze zgarnięcia tej niebieskiej pięćdziesiątki z W jeden i zrobienie jeszcze jednego garba. Skąd wiedzieć, e, moi drodzy, który z tych poziomów zareaguje? I tutaj zaczyna się praca tradera. E, trading to nie jest taka, e, taki zawód, w którym my sobie otwieramy, e, odpalamy e, zlecenie oczekujące na jednym poziomie i hulaj dusza, piekła nie ma, lecimy na imprezę, lecimy na wakacje, idziemy nad basen i tak dalej. I to jest moment, w którym należy tego wykresu przypilnować. Na tym polega praca tradera. A dokładnie znalezienie, moi drodzy, odpowiedniej reakcji. Poziom to jest dopiero połowa sukcesu. Ja to zawsze powtarzam. Żaden poziom bez reakcji nie ma szansy na to, żeby zadziałał. Jak to mówią w pięknym e, przysłowiu, do tanga trzeba dwojga. E, musi być poziom i musi być reakcja. Tak samo jak czasami ludzie mówią, o, tu znalazłem świetną reakcję, to jest świetna formacja. Żadna formacja nie jest formacją i jest bezwartościowa bez odpowiedniego poziomu. Tak więc, moi drodzy, to są dwie strefy, w których bezwzględnie należy znaleźć odpowiednią reakcję. I teraz yy, ruch, zwróćcie uwagę, że tutaj, w tym miejscu z kolei, yy, to już sobie yy, zmienimy na czerwony kolor i to sobie zaznaczymy, ponieważ teraz rysujemy już linię trendu. Zobaczcie, tu z kolei mamy taką krótkoterminową, spadkową linię trendu i setupy, przepraszam, targety są w tym miejscu dwa. Pierwszy target, który widzę, one są bardzo bliskie i podobne, bo tak naprawdę jest to dosyć, nazwijmy to, krótkoterminowa analiza, nie na miesiące czy tygodnie, tylko bardziej dni czy H cztery. Pierwszy poziom jest, moi drodzy, gdzieś w tych rejonach.
E, o właśnie, czemu? Bo tutaj zwróćcie uwagę, tak jak Wam przed chwilą pokazałem cross, no to nie jest taki cross, takie zwężenie średnich z interwału W jeden, to samo dzieje nam się na D jeden, e, tylko że z innych średnich i w trochę innym układzie. pięćdziesiątka niebieska i setka zielona. I one gdzieś w tej okolicy będą się zbiegały. To jest poziom numer jeden. E, drugi poziom, to zobaczcie, gdyby nam się tutaj zrobiła R G R, o którym powiedziałem, i gdyby reakcja była z tego poziomu, to co? To to byłaby bardzo charakterystyczna, nietypowa R G R, e, tak zwana, mm, odniosę się tu do fal Elliotta, a mianowicie chodzi o tą, e, o tą falę, e, o ten ruch wzrostowy. E, gdyby to miało powstać R G R i byłby wyskok do góry, to to by była tak zwana sprężyna. E, o co chodzi ze sprężynami? Sprężyny to są fale numer jeden Elliotta, które są jako jedyne, i należy to do rzadkości, bardzo płytko korygowane. Płytko oznacza do okolic trzydziestu ośmiu procent. trzydzieści osiem procent, czyli zwróćcie uwagę, źle to zmierzyłem, teraz mierzę prawidłowo, czyli gdzieś, nie no, dobrze to zmierzyłem, ale sam e, gadam głupoty, e, dlatego mówię, że źle to zmierzyłem, ponieważ kolory mi się pomyliły. Wybaczcie mi za to moje e, zawahanie. Tutaj jest, zobaczcie, niebieskie mierzenie trzydzieści osiem procent. I gdyby to R G R doszło do skutku, to co robimy? Mierzymy sobie linię trendu, e, przepraszam, linię szyi, to jest linia szyi. Teraz rozciągamy ją aż do głowy, bo w ten sposób mierzy się zasięg z R G R i od linii szyi, czyli odtąd, odkładamy do góry. I teraz zwróćcie uwagę, co się dzieje. Tutaj mamy linię trendu. Wiemy doskonale, że krypto jest bardzo zmienne i tego typu ruchy nie dziwią, więc różnie może być. Mogło być tak, że będzie bardzo szybki ten ruch. Dlaczego mówię o tempie tego ruchu? Bo zasięg z tego R G R tutaj, gdyby był ten ruch szybki, zostałby, moi drodzy, wsparty właśnie tą spadającą linią trendu, czyli okolice dwustu trzynastu, e, cena dwustu trzynastu. Pamiętajcie jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, że e, typowe, klasyczne zasięgi z R G R, czyli te, które ja, wy, e, ja wyznaczyłem tutaj, muszę to poprawić, e, rzadko w teorii się sprawdzają. E, Dlaczego? Ponieważ, może inaczej, rzadko się sprawdzają, że dochodzą równo do tego miejsca i koniec. Ja, Wojtek tutaj się, Pietrzak na pewno włączy ze swoim komentarzem i ja muszę przypomnieć tutaj Wojtka, który z kolei bardzo często cytuje mnie, ponieważ tu idealnie pasuje powiedzenie, którego ja używam i którym się w ogóle kieruję na rynku. Ostatnie dziesięć procent ruchu zostawiamy dla innych, moi drodzy. I Tutaj okolice tych dwustu dziesięciu pięknie korespondowałoby z pięćdziesiątką interwału D jeden e, oraz z linią trendu, czyli tak naprawdę niewielka jest to różnica, dwieście trzy, dwieście dziewięć, ale jednak je, jest to mm, kilka dolarów mm, różnicy. Tak więc rozpisałem Wam pięknie cały plan, całą mapę drogową, szkic, jak to powinno wyglądać. No i cóż, moi drodzy, jedziemy dalej z tym tematem krypto. Piszcie komy, co jeszcze sądzicie o tym, co, znaczy o tym, co, co sądzicie o, o analizowaniu krypto przeze mnie, co byście chcieli, jak byście chcieli, żeby to wyglądało. Wiecie dobrze to, co powiedziałem na początku filmu, kanał jest dla Was i tworzymy go razem. Tak więc czekam na wszystkie sugestie, komentarze, pytania oczywiście również. Dawajcie pytania. Przyszło, mówię, bardzo wiele osób, więc obejrzyjcie sobie wstecz ostatnie filmy. Jakiś czas temu zainicjowałem nowy rodzaj filmów, czyli Q and A, więc jeżeli będą pytania, to również powstanie właśnie kolejne Q and A. A tymczasem bardzo cieplutko Was pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym nagraniu, moi drodzy. Cześć, pa, Shark.